Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami tytuł, który przed premierą był dość wyczekiwany. Zapowiedzi mówiły o dużym, otwartym, strzelankowym, różnorodnym świecie w realiach ruchu oporu. O Homefront: The Revolution sporo słyszałem i jakiś czas po premierze postanowiłem do tej gry w końcu podejść. Oceny tego tytułu są w sieci dość mieszane. Jedni na przykład na Steamie dają jej lajka, inni już nie. Zarówno jedni, jak i drudzy mają ku temu duże argumenty. Sprawdzimy. Jeżeli graliście, napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeżeli nie, to na jaką na przykład grę w strzelankowej formie wciąż czekacie. Oficjalnie Homefront na Steamie jest tradycyjnie zaliczany do gier AAA+, co na nasze polskie złotówki daje kosmiczną cenę. Nieoficjalnie na G2 po lekko ponad 100 zł, ewentualnie można też szukać w naszych polskich tutaj lokalnych sklepach. Chociaż śmiem sądzić, że cena Homefront: The Revolution raczej szybko spadnie, słabe przyjęcie tej gry, no raczej da nam ten tytuł w dość dużo niższej cenie już wkrótce. O co chodzi? Co powiecie na klimat mocnej dyktatury w zniszczonych Stanach Zjednoczonych, gdzie militarną twardą ręką rządzą północni Koreańczycy, zaś nad głowami latają nam wielkie skanujące drony, obiekty, sterowce, wszędzie węszą żołnierze, jest po prostu źle, no i po prostu taka typowa, mocna, futurystyczna lekko okupacja. My jako oczywiście członek ruchu oporu. Tak zaczyna się mniej więcej Homefront: The Revolution i tutaj muszę powiedzieć, że gra przykuła na dzień dobry na początku moją uwagę. Warto wspomnieć, że za tytuł odpowiada niezbyt duże studio Dampbusters, mimo wydania gry przez dużo większą firmę, nie jest to jednak ekipa z ogromnym budżetem. Początek wypada całkiem przyjemnie na dzień dobry. Przez dobre 20-30 minut musimy działać bez broni, poznajemy możliwości na przykład lutowania różnych rzeczy, tutaj w większości nie tylko jakichś skrzyneczek, ale przede wszystkim chyba komputerów, jakichś piekarników, mikrofalówek, no wszystkiego, co posiada jakąś, uznajmy to w sobie, technikę. Oczywiście te wszystkie przedmioty w większości będziemy po prostu sprzedawać, żeby móc kupić coś innego. Gra dość brutalnie jednak odcina nas od przekradania się pomiędzy tymi strażnikami, unikania paru tam patroli czy samochodów, daje nam prawie od razu do ręki broń. Czy to dobrze, czy to źle, ciężko powiedzieć. Tutaj mam mieszane uczucia, bo na początku spodobał mi się ten system modyfikacji broni, dla przykładu ilość perków postaci, typów ekwipunku, może samych broni jako takich w tej grze jest bardzo mało, ale sporo mamy na przykład rodzajów granatów, samochodziki z bombami, pułapki, miny, wabiki i każdą broń można też parę razy zmodyfikować, na przykład z kuszy można zrobić miotacz ognia, broń jakby uderzeniową na piechotę, taką wielką strzelbę, coś na kształt kuszostrzelby.
That warehouse contains a KPA transceiver. Acquiring access to it may grant us intel about the nearby stronghold and other KPA operations in the zone.
Modyfikacji jest tutaj całkiem okej i o tym praktycznie żadna czytana przeze mnie narzekająca recenzja w sieci nie wspomina. Mody modami, ale już feeling, uczucie strzelania jest tutaj bardzo słabe, bo każda broń Ma mniej więcej takie samo zachowanie, po prostu bardzo podobnie działa, może z różnicą tego, że ma inną ilość nabojów albo pocisków, albo czy to jest strzelba, czy karabin. Jeżeli chodzi o typowe karabiny, praktycznie niczym się większym nie różnią. Otwartość świata zaczyna przypominać też model stosowany w grach Ubisoftu. I teraz pytanie, czy to dobrze, czy to źle, bo z jednej strony mamy naprawdę otwarty świat, fajnie zrobiony, fajnie zaprojektowany, ale na przykład też mamy podzielone na punkty kontrolne, małe misje, bazy wroga i zaczynamy mieć wrażenie, że to jest już troszeczkę schemat wytarty. Zastosowano tutaj parę dodatków, jak możliwość na przykład wbicia się do omurowanej, otoczonej murem bazy na parę sposobów. Możemy na przykład wjechać motorem z wyskoczni, z karabinem w ręku, wpaść do środka, rzucać granaty i wszystko rozwalić. Możemy też rozwalić wentylatory, które jakby są takim bocznym wejściem do bazy, albo czasami możemy wejść tunelem. Mamy oczywiście system zauważania. Wróg zawsze ma przewagę, wspierając się na przykład respawnującymi się przeciwnikami, a w przypadku zeskanowania nas jakby przez taki sterowiec wzywane są dodatkowe, bardzo solidne oddziały. Inteligencja przeciwników, no cóż, tutaj bywa różnie, bo czasami można zrobić facepalma, a czasami wróg stara się naprawdę nas wykurzyć granatami, samemu kampiąc za osłonami i nie mając najmniejszej ochoty za tej osłony wychodzić. Bywa od bardzo, bardzo źle do całkiem okej. Czyli ta inteligencja czasami jest naprawdę zaskakująca, a czasami jest wręcz żenująco słaba i tutaj ciężko powiedzieć, czy to dobrze, czy to źle. Chociaż ten cały system podbijania na przykład terenów, zdobywania baz, tego kału, jak ja to nazywałem, oraz ogólnie próba zrobienia żyjącego, walczącego ze sobą nawzajem świata ma kilka kuriozalnych błędów. Z jednej strony wygląda to dobrze, bo czasami gdzieś idziemy, gdzieś są jakieś walki, nasi zaczynają przegrywać albo wygrywać, przeciwnik na przykład przy okazji gdzieś nas zeskanuje i jest po prostu jedna wielka rozpierducha, ale z drugiej strony jednym z takich błędów podstawowych jest skupienie na siebie na przykład uwagi całego wszechświata, całej mapy, sterowca, 30 żołnierzy wroga i po prostu pstryk, przełączenie przejęcia bazy wroga. Za chwilę będziemy mieli kosmiczny shitstorm, ale wystarczy pstryknąć guziczek, przejęcia bazy i sru, wszyscy przeciwnicy znikają, sterowiec odlatuje, pojawia się oddział naszych, jest gitara. Dalej czekam po prostu na grę, gdzie przejęcie obszaru faktycznie będzie jego przejęciem na podobnej zasadzie jakby, że po prostu musimy wybić przeciwników w okolicy i jeżeli jakiś randomowy patrol się do tego przytrafi, to też musimy go wybić, po prostu żeby to było faktycznie przejęcie. Wciąż czekam na taką grę. Na minus wypada ogólna kreacja świata, niby mamy otwarty, latamy jak chcemy, robimy sobie te misje, ale świat po prostu nie ma polotu, jest ładny, jest naprawdę klimatyczny, przyjemny, ale nie ma tego czegoś. Brakuje miejsc budzących na przykład grozę i respekt, jakaś duża, potężna baza przeciwnika.
Brakuje lokacji specjalnych, różnorodności tych misji. Spróbowano stworzyć żywy świat i tutaj ma to wady i zalety. Plusy są takie, że kiedy mamy na przykład wybić przeciwników w jakiejś strefie, w jakiejś misji, a w okolicy przechodzi na przykład jakiś randomowy patrol, a co gorsza jeszcze patrol z jakimś pojazdem, to on też dolicza się do celów, jakie mamy zlikwidować. Czasami rozpierdziel potrafi się wygenerować naprawdę niezły. Wada jest taka, że przeciwnicy są na przykład za murem i sobie po prostu patrolują. Nasi są po drugiej stronie tego muru i nic się nie dzieje. Wiecie, tak jak na przykład w niektórych grach RPG potwory chodzą za ogrodzeniem domu i jest spoko sobie, jak coś tam chłopi coś tam robią, a potwory sobie chodzą za płotem, też jest spoko. Poza strzelaniem mamy też strefy, gdzie żyją ludzie i tutaj czuć ten klimat tej brutalnej okupacji, ale te strefy znowu są troszeczkę za małe. Może małe, ale wizualnie zmieniają się też fajnie, w zależności od naszych poczynań. Im mocniej robimy tam zamieszanie, im więcej wykonujemy zadań, tym na przykład pojawiają się napisy na murach, ludzie troszeczkę bardziej grypsują, próbują coś rozwalić, albo słychać czy też widać większą złość okupanta jakby na naszą sytuację. Więc ten świat tych stref, powiedzmy, które są żółte, czyli w których panuje jako taki spokój i żyją ludzie, tamten klimat zaczyna być fajnie budowany, aż w końcu strefa przechodzi jakby do całkowitej walki. Tutaj też sprawa, o jakiej chyba tylko dwie popularniejsze recenzje wspominały. Kampania tej gry jest dużo dłuższa niż w przypadku ostatnich wielu strzelanek. Przejście Homefront The Revolution zajęło mi 18 godzin, nie robiąc większości zadań pobocznych. Niestety wszystko oparte jest tutaj o dość powtarzalne misje z cyklu zabij x celów, odbij jakąś strefę, coś, czyli jest bardzo duża powtarzalność, ale zarazem gra jest dość długa. Pokazywanie, jaka gra faktycznie jest, jeżeli chodzi o jakieś materiały na YouTubie, to udało się to chyba tylko kanałowi TV Gry. Cała reszta recenzji jest albo bardzo negatywna, albo dziwnie pozytywna. Mało mówi się o możliwości wzięcia całego na przykład oddziału naszych ludzi, gdzie każdy członek, czy to snajper, czy gość z RPG, odgrywa swoją rolę. Snajper zajmuje odpowiednią pozycję gdzieś wyżej, strzela ze snajperki, zaś gość z RPG wali po prostu do pojazdów. No to jak zachowują się wtedy przeciwnicy walący po prostu głównie do nas, jako do bohatera gry, to już druga sprawa. Wielu po premierze Homefront The Revolution pisało też, czy mówiło o problemach z optymalizacją. Grę besztano równo za to, że po prostu słabo chodzi. Tak naprawdę problemy były dwa. Po pierwsze, faktycznie gra troszeczkę była niezoptymalizowana, ale to szybko poprawiono. Druga sprawa dotyczyła niesamowicie częstych autosave'ów. Pierd save, beknięcie save, podrapanie się po jajku save, to zostało poprawione, ale dalej gra potrafi naprawdę mocno na sekundę zerwać przy takim autozapisie i możliwe, że to widać na materiale. Mimo wszystko w te parę miesięcy po premierze gra się przyjemnie pod względem Czysto technicznym. Do wad technicznych można jeszcze oczywiście dodać na przykład zacinające się modele postaci oraz dziwnie poruszające się jakby obiekty, czasami sam po prostu jakiś obiekt sam się porusza, nie wiem, na przykład monitor na stole zaczyna dygotać i to czasami widać.
Managed to get a real foothold in Elm Tree thanks to you, and that's let us force a route through into here, Earlston Yellow Zone. Time, too. My guys are being held at the police station, and God only knows what the Norks are doing to them. We gotta get them out before they give up any information.
Tak samo dziwnie porusza się nasza postać, tak jakby chciała pokazać wszystkim, jaką broń nosi przed sobą.
Here's the thing. Dig. Yellow
Ta animacja chodzenia postaci wygląda dla mnie po prostu bardzo dziwnie. Finalnie rzecz biorąc, jest średnio. Strasznie mnie jednak drażni to, jak pisane są recenzje na wielkich portalach typu Gram.pl, przeplatane narzekaniem na jedną kwestię, a nie próbujące nawet przynajmniej spróbować pokazać jakąś dobrą stronę tej gry. Autorzy besztają grę jedną wadą przez 2/3 recenzji na Gram.pl. Homefront The Revolution to faktycznie gra bardzo przeciętna, którą dobrze ocenić się po prostu nie da, bo nie ma tutaj jakichś ogromnych zalet. Ale w mojej ocenie nie jest to też gra tragiczna. Twórcy trochę za bardzo przehajpili się na punkcie własnej gry, ustalając jej cenę na AAA+ za produkt naprawdę dużo słabszy. Dlatego The Revolution w mojej ocenie można kupić spokojnie, ale w wyprzedaży, po maksymalnie jakieś 40-50 zł. Grę potraktowałbym tak jak po prostu przeciętny shooter z kiosku, z gazety. Kupujemy go, daje trochę frajdy, trochę łapie nas zażenowanie z niektórych rzeczy, ale po prostu pograć można, bo gra nie wkurza i nie irytuje na każdym kroku, nie jest jakoś przesadnie źle zrobiona. Została może kiepsko zaprojektowana, ale nie została zrobiona umyślnie źle. To jest zasadnicza różnica. Nie mogę się do końca zrobić z totalnie negatywnymi ocenami, na przykład Gram.pl, gdzie cała recenzja przepełniona jest no coś tam, gdzieś tam, coś tam, coś tam, nie wiem, o co chodzi, ale jest źle. Tak jakby autor pisał recenzję, nie wiem, czytając oceny na Steamie, a nie grając samemu, dając w swojej recenzji tylko 3 argumenty za słabością gry. Od siebie dam miniaturkę żółtą. Jest to dla mnie po prostu przeciętniak. Twórcy za mocno pojechali po cenie, to fakt, i za mocno uwierzyli w swoją zajebistość. Spierdzielili sporo rzeczy, ale jednak gra jest po prostu grywalna i można bez szarpania sobie, nie wiem, włosów z głowy ją przejść, nie oczekując przy okazji jakiegoś opadania szczęki, bo bardzo często w dzisiejszych czasach grę z shootera oczekuje się na dwa sposoby. Albo to będzie bardzo duży krab, albo bardzo duży sukces, a nie ma po prostu gier przeciętnych. A taki jest właśnie Homefront The Revolution, czyli jest przeciętny, no tak jak mówiłem, po niskiej cenie do 50 zł dla pogrania z braku pomysłu na jakieś inne gry, nie oczekując też niesamowitych rzeczy, można pograć. No cóż, tyle.
So you made it back. Not many did. Ned and most of his people are gone. I look into the future, Brady, and in that uncertain darkness, I see a vast constellation of light, the good deeds, the joy, and the love that will be spread by all of us as we travel our lives. Each death in this conflict extinguishes those lights, and the future darkens for all of us. I want to just run away from it all.
But then I hear someone calling in pain, and I just can't do it. I have to try to help. I'm going back to work. Try and get some rest.